Cześć, tu Magda. Dzisiaj ze mną w studiu ekspert specjalizujący się w kolekcjonowaniu. Pani Amelka, witam serdecznie.
To?
Słuchajcie, opowiemy Wam dzisiaj o Sylvanian Families. To są śliczne zwierzaczki, które mają całe miasteczka i w ogóle są ubrane w różne ciuszki. To są, jakie są Sylvanian Families stworki, powiedz?
Kotki, wiewiórki, pieski, króliki.
Jeżyki, tygrysy, bardzo jest ich dużo, a my mamy taką specjalną serię, e, która się nazywa Baby Band, e, czyli taki zespół e, dzieciaczków Sylvanian Families.
Baby
No i do zebrania jest kolekcja ośmiu figurek. Widzicie ją tutaj na, widzicie, tak.
Ośmiu figurek grających.
I Sylvanian Families często były w takich zestawach całych z domkami, z różnymi rzeczami, a teraz pierwszy raz są saszetki niespodzianki takie kolekcjonerskie, więc dużo emocji w...
Saszetka. Już było pokazane, co tam jest.
Tak, a tu nie wiadomo. Tak, jest, można, można uzbierać całą kolekcję ośmiu e, rzeczy.
No. Można, można, um, można mieć powtóry, ale to jest fajne, bo takie hmm, powtóra. Hmm, mogę się wymienić za jakiegoś. Hmm. O, znów powtóra. Będę miała jakieś y, ekstra fajne, których nikt nie ma.
No więc Amelka tutaj jako, jako ekspert będzie dokonywała e, oględzin zawartości torebek i mamy nadzieję, że nam się uda tutaj cały zespół e, znaleźć. Tak?
Mhm.
Zaczynamy? Zaczynamy. Proszę bardzo. A słuchajcie, te saszetki pojawią się na Dzień Dziecka w Aldi. No i mamy nadzieję w sklepach Aldi, że je znajdziecie i z takim słodziaczkiem sobie wrócicie do domu. On się mieści w dłoni, nawet w malutkiej dłoni. Mieści się w każdej kieszeni. Można go wszędzie ze sobą e, zabrać. Co tam, Amelko, masz, tak?
Ulotkę.
Jest ulotka o całej serii. O, jest nasza kolekcjonerska tutaj strefa. O, zobaczcie, jak jest tu zap-, o, jak jest schowane, nie wiadomo, co tam jest. Amelka otwiera. Co ty masz? Mamy już misia z talerzami, trójkę. No i zobaczymy, co nam się jeszcze trafi. Och, jak ukryte, coś pomarańczowe gadki widzę. Uhuhuhu, chyba wiem, co to jest.
Ojej, chyba to jest.
<laughs>
Wiem, już wiem, ja wiem. Ten to jest...
O,
Który mi się bardzo podoba.
ale słodziak. Co to jest? Tygrysek. Malusieńki tygrysek w jakimś takim słodkim wdzianku. Czy to może pani tygrysionka? Pokaż, co, co teraz masz.
Ramka.
No, masz nożyczki, jak chcesz.
Czyli mamy tutaj, słuchajcie, już e, dwóch członków orkiestry, a tu jeszcze na ulotce są pokazane różne inne e, zabawki z tej serii Sylvanian Families. O, tak myślisz, że tak gra na trąbce, a tak zrobisz i...
Tak, bo tu ma nawet dziurkę.
O, dziurkę ma super i do łapki potrafi nawet chwycić to. Świetnie. No dobra, słuchaj. Amelko, to co? Powiedz mi, jak się ma takie saszetki niespodzianki, to jak się... Um, jak trafić na swoją e, kolejną rzecz z kolekcji? Proszę, pokaż.
E, włożysz?
Ja włożę, a ty, a ty losuj tutaj, co tutaj się może udać takiego zrobić. Powiedz mi. Skąd wiesz, czy tam jest coś, czego jeszcze nie masz? Powiedz mi.
Nie wiem.
Nie wiesz? Hmm?
Nie wiem, może to będzie powtórka.
Hmm. Jesteś taka a, przejęta tym? Ojej, co to może być?
Kocham otwieranie.
Bo nie wiem, czy w takiej saszetce to można coś tak jakby podotykać. Czasami było tak, że na wadze się kładło i można było e, poznać. No ale teraz jak widzicie, one są w takich tekturkach, to nic nie wiadomo, co tam w środku jest. Co masz? Coś co chciałaś? Powiedz.
Ale to wiem, że to nie jest powtóra.
A, patrz jakie, patrz jakie masz szczęście, spryciara. Tutaj połóż na stole, wiesz? Ale to wszystko owinięte, jest delikatne, bo one są, one są zrobione z takiego aksamiciku delikatnego. Oj. Och, jaka śliczna!
Jeszcze jej ciuszki są takie.
I ciuszki są takie,
To są wiewiórka, czy co to jest?
no może wiewiórka, może jakiś szopik?
Nie wiem.
Borsuk? Hmm. No nie wiem sama. Słodziak w każdym bądź razie. I na czym gra to twoje zwierzątko?
Na tym.
Chyba tamburyn, co?
No chyba tak.
O, tamburyn słoneczko. Zobaczcie, to ja to włożę, poczekaj, a ty, a ty, o, włożyłam Amelka.
Włożyłam.
Zobaczcie, już mamy trzyosobową, o. <laughs> Czy się uda cała seria?
Nie, chwila, bo...
A, czyli to jest ślepe szczęście, jak się oczy zamyka, to nie, nic nie widać, tak?
Mhm.
No i co, Amelko?
Oj, nie wiem, co to będzie, ale chcemy mieć całą kolekcję z mamą, więc musimy być cierpliwa.
Cała orkiestra, tam coś zagrają chyba, co? Te Sylwaniansy?
Mhm.
No dobrze.
Te małe, słodkie.
Mal, maluszki takie. Mhm.
Mm. Bum.
No i co, mamy coś takiego? Oj, może mamy.
Bum.
Czy nie?
Nie.
Nie!
Nie.
Ale subcio.
Ale szczęście.
Chyba mamy szczęście, rzeczywiście. O, to piesio chyba, co?
To też.
W ogrodniczkach piesio?
Tak. Wszystkie są to chyba w ogrodniczkach.
Tak?
Wszystkie są w ogrodniczkach, bo to takie bobasy to chodzą w takich trochę jakichś rampersach chyba, co?
Hmm.
I co, będzie grał na fortepianie, tak? Nie, ale...
Nie, jakim fortepianie? Kotek gra na fortepianie. Fortepian mały.
A co to jest?
To jest ta.
Akordeon.
Akord.
<laughs> Akordeon. Dobrze, ja tutaj włożę, słuchajcie, akordeon, a wy tak śmieszne mają takie tutaj kółeczka, żeby wsadzić łapkę i dzięki temu się będzie wszystko trzymało.
Ja losuję.
Widzicie? O, ja tutaj łapkę sobie wsadzam i dzięki temu piesio może trzymać akordeon.
Zobaczmy, czy całą kolekcję będziemy mieli.
O, ciężki ten akordeon się tutaj. O, ale stoi. I co to jest? Czy jest powtórka, czy nie? Na co jeszcze czekamy? Słuchajcie, są cztery. Czekamy jeszcze na króliczka z perkusją, króliczka na skrzypcach i piesia na cymbałkach.
Kotka z fortepianem. Kotka z fortepianem. Jeszcze tego i tego.
No dobra, pokaż.
Nie, jeszcze kotka z fortepianem.
No ale to powiedziałaś, a ja tak mówię o kolejnych. No nie wiem, czy nam wyjdzie. Ojejku. Uciekł normalnie z pudełka. O, drugi pianinkowiec. No dobrze, to będzie do wymianki, tak, Amelko?
Tak.
No i otwieraj dalej, ja to zrobię.
Jeżeli nie uda nam się dzisiaj, no to możemy się z kimś wymienić. Tak. Ej, ciekawe, czy naprawdę zbierzemy całą kolekcję. Bo jeżeli tak będzie ten, to potem z otwartymi oczami.
Emocje u Amelki rosną. Coś zielonego widzę, to jeszcze tego nie było. Coś chyba, Amelko, siedzi jakiś jeden stworek w zielonych gatkach.
A może to jest kotek i kotek, ten tygrysek. Kotek.
Bo tak jak Wam mówiłam, wszystkie, wszystkie maleństwa są zrobione z takiego aksamiciku. Takie są, och, śliczny jest.
Nawet on jest słodszy niż tutaj.
Aha, a co ma tutaj z przodu taką?
One są tu słodsze niż tu pokazane.
Na żywo są jeszcze piękniejsze, tak?
Mhm, jeszcze słodsze.
O, jest fortepian.
I takie, to trochę takie dziecinne, ale słodkie, takie słodkie.
Trochę tak jest, ja się z Tobą zgadzam. Dobrze, mamy fortepian. No, Amelka, poluj jeszcze.
Teraz jeszcze ile?
Dwa, cztery, no zobaczymy, pięć. No zobaczymy, na razie pięć już mamy.
Raz, dwa, trzy.
To co, trzy ostatnie otwieramy, tak?
Może?
Uda się albo się nie uda, tak?
No, postaram się.
Dobra. Dobrze. To jedną tutaj powtórzoną postawię z boku.
Mamo, otwórz jedno.
Tak, ja mogę też?
Tak.
Z tych Twoich?
No.
Dobra. Zobaczymy, czy Amelka tutaj ma szczęście w wybieraniu.
Tak.
Tak.
Mhm.
Bardzo delikatnie są zapakowane, żeby się nic z nimi nie stało w transporcie.
Oj, chyba jeszcze jedną otworzymy.
O, widzicie?
Mamo, to otwórz jeszcze jedną.
O, a ja nie mam powtóry. Miałaś szczęście.
A ja mam.
Czu, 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 czu. Masz, Amelka, to jak masz powtórę, to zajmij się nowością, a ja wezmę powtórkę. O, dobra. Amelka, tu zobacz, pokaż wszystkim, co to jest.
A, króliczek z...
Co to za stworek?
Tak, tak.
Postaw, bo nie widać. Ma skrzypce, tak jest tutaj, tak?
Mhm. Ma skrzypce. Ojej, mnie zawsze dziwi, dlaczego skrzypce muszą być takie... E, gdzie się trzyma ten? Chyba tu. Chyba tu.
Dobrze, chyba tak.
Bo ja widziałam, jak inni tam grają.
Tak na płasko bardziej. Dobrze, słuchajcie, bo tu trzeba się jeszcze zabrać za granie. O, odwrotnie. O, super. Nie, no są tak, ja sobie robię wpasowane, słuchajcie. Tak, mamy to. Ajdź.
Ile my mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
No słuchaj, chyba nam brakuje jednego, tak?
Nie, dwóch.
Dwa, cztery, sześć.
A nie, bo tego nie policzyłam.
Aha, no dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
No.
To jednego.
Nie, to nie. To już jest powtórka. No, no, proszę.
A dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jeszcze jednego mam, brakuje jeszcze dwóch.
Jeszcze dwóch.
Mamo, otwórz jeszcze jednego może.
No zobaczymy. Zobaczymy, czy tobie się uda. Jak się nie uda, no to trudno, słuchajcie, będziemy...
Kończ.
Yy, popytasz się, kto tam jeszcze ma, tak żeby się wymienić, co? Też chyba powtóreczka, co?
Chyba tak.
Ale i tak, słuchajcie, mamy naprawdę wspaniałą e, orkiestrę. Bardzo jesteśmy z niej dumne.
Tak, piesek.
Piesio jest, tak? No dobrze, trzy nam się powtórki, ale zobaczcie, ile unikalnych tutaj a, rzeczy się trafiło. Naprawdę super.
Tylko trzy powtórki.
No, tylko trzy powtórki. No i super.
No jak?
Zresztą bardzo piękne. No to cóż, pozdrawiamy Was serdecznie. Życzymy dużo przyjemności z kolekcjonowania i przede wszystkim bawienia się tymi maleństwami, które myślę, że nie jeden piękny utwór zagrają.
Mamo!
Co Ci przyszło do głowy? Już się boję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jeszcze dwóch brakuje.
Oj.
Tak?
Tak, ale mamo, popatrz, my mamy trzy.
Że...
To możemy się wymienić za jakieś y, dwa, te i mieć komplet.
Tak? I mieć kom, i mieć... Tak.
I jeszcze, jeszcze na przykład za tego kotka
Mhm.
yy, się wymienić na przykład za jakiegoś innego. Nie te, tylko jakieś inne.
No. W ogóle jakąś inną figurkę.
W ogóle jakieś inne.
Takie mamy możliwości. Pozdrawiamy Was serdecznie, no i życzymy miłej zabawy. Cześć!
Cześć, pa! Do zobaczenia.